Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Pod lupą na kanale kukuspace, całkowicie nowej przestrzeni na polskim YouTubie dla wszystkich miłośników zegarków. Dziś coś, co być może z perspektywy właśnie miłośników zegarków i zegarmistrzostwa wyda się dość kontrowersyjne, a mianowicie chciałbym się nieco bliżej przyjrzeć zegarkowi, do którego chyba już na stałe przylgnęła łatka modowego. Niemniej jednak uważam, że jakością wykonania na tyle odróżnia się od pozostałych majtkowców, że warto o nim trochę pomówić. Przed Wami zegarek polskiej marki Ovsky. Serdecznie zapraszam. Ovsky, model Dark Stargazer, zegarek w nowej odsłonie nie tylko kolorystycznej, ale również z pewnymi modyfikacjami w pozostałej sferze wizualnej i technicznej. Jeżeli chodzi o tarczę, to niewiele można tu powiedzieć, prócz tego, że jest czarna i gładka. Zegarek przez to jest na pewno oszczędny w formie i przez to bardziej elegancki. Brak tutaj któregokolwiek z indeksów, a godzinę odczytujemy raczej na oko, choć dla kogoś, kto nie ma na co dzień problemu z posługiwaniem się zegarkiem analogowym, nie powinno stanowić to raczej trudności. Dyskusyjna może być jedynie precyzja odczytu co do minuty, ale to, jak twierdzi twórca, od początku nie było celem samym w sobie. Zegarek ma być po prostu ładny. Jedynym detalem ozdobnym, jaki pojawia się w tej strefie, jest sygnet loga marki, który w nowej wersji zastąpił pełne logo. Znajduje się on na godzinie dwunastej i tutaj tak się zastanawiam, a gdyby tak zrezygnować w ogóle z tego elementu, trochę mi się on gryzie jednak z powtórzonym tym samym motywem naprzeciw wadze wskazówki sekundowej. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. A skoro już o wskazówkach mowa, to godzinowa i minutowa wykonane są w stylu najbliższym, myślę, do Dauphine. Wszystkie wskazówki wypolerowano na wysoki połysk, natomiast wspomniana już sekundowa, co na pewno dodaje temu zegarkowi uroku, pracuje z większą częstotliwością niż tradycyjne kwarce i tym samym prawie płynie. I słowo prawie nie pojawia się tutaj z przypadku, bo da się bardziej i to widać w ostatnim moim materiale, gdzie głównym bohaterem była Bulova Jetstar. Niemniej jednak ten efekt też wygląda ciekawie i stanowi pewną ciekawostkę, którą miłośnicy zegarków modowych, ale może i nie tylko, z pewnością docenią. W zegarku tym nie dostrzeżemy lumy. Mamy natomiast i tu podziękowania dla twórcy marki, że słucha opinii użytkowników, nieco wypukłe szkło szafirowe z wreszcie powłoką antyrefleksyjną.
Koperta zegarka została wykonana ze stali trzysta szesnaście L. W tej wersji kolorystycznej wzbogacona o czarną powłokę P V D. Wyjątkiem jest jedynie luneta i koronka, które jak widać już takiej powłoki nie posiadają. Kształt koperty okrągły, z okrągłą lunetą, która mogłaby być gładka, ale byłoby przecież zbyt nudno i klasycznie. Fajne moim zdaniem jest to karbowanie, dzięki temu bryła tego czasomierza jest bardziej przestrzenna. Boki i uszy koperty lekko szlifowane, satynowane poprzecznie, a luneta z kolei matowa, jakby piaskowana. Ten sam sposób wykończenia został przeniesiony na koronkę, która została umieszczona klasycznie na godzinie trzeciej. Wymiary i pozostałe parametry zegarka to szerokość czterdzieści jeden milimetrów, lug to lug czterdzieści dziewięć milimetrów, rozstaw uszu dwadzieścia dwa milimetry, grubość dziesięć milimetrów, waga około siedemdziesiąt gramów, a klasa wodoszczelności pięćdziesiąt metrów. Kolejnym elementem, który wydaje mi się, że bije na głowę inne zegarki z tego segmentu, to dekiel stalowy, pokryty czarnym P V D zgodnym z kolorem koperty i do tego zakręcany. Na szczególną uwagę zasługuje jego wykończenie. Ja po prostu lubię, gdy dekle mają głęboki, wyrazisty grawer, a nie taki płytki, byle jaki wzorek machnięty jakimś laserkiem, jak można sobie zrobić w punkcie dorabiania kluczy. W centralnej części mamy taki wzór, jak możemy wyczytać na stronie marki, imitujący kawior wydobywany z Morza Kaspijskiego i Czarnego, zwany przez władców państw czarnym złotem. A na obrzeżach? Cóż, z kolei znajdziemy tutaj podstawowe informacje dotyczące zegarka i zastosowanych w nim komponentów. Sercem zegarka jest japoński hybrydowy mechanizm kwarcowy od Seiko, kaliber V H trzydzieści jeden, zasilany dość popularną i łatwo dostępną baterią S R dziewięćset dwadzieścia S W, która powinna utrzymać ten mechanizm na chodzie przez około dwa lata do kolejnej wymiany. Zegarek otrzymujemy na bardzo miękkim, skórzanym pasku, który od pierwszego założenia idealnie dopasowuje się do ręki. Przymocowany jest do koperty standardowymi teleskopami, a zapinamy go za pomocą zapięcia motylkowego, które, i tu taki drobny niuans, nie posiada żadnego systemu pusherów zwalniających owe zapięcie. Tym samym zapinamy na klik, a odpinamy energicznie szarpiąc. Nie trzeba natomiast do tego jakiejś przesadnej siły, ale wymaga wyczucia. Zegarek otrzymujemy w kartonowym pudełku, które dodatkowo opakowane jest w taki, ja wiem, zamszowy pokrowiec. Jeszcze szybki rzut oka na to, jak ten zegarek układa się na moim nadgarstku o obwodzie około osiemnaście centymetrów i szerokości pięćdziesiąt osiem milimetrów.
I cóż, reasumując, zegarek chyba nie brzydki. Wydaje mi się, że ta wersja jest dużo ładniejsza od poprzedniej. Natomiast, żeby być uczciwym, myślę, że to wciąż nie jest zegarek ani dla mnie, ani podejrzewam, że dla większości z Was. Natomiast wciąż w tym kraju są osoby, które mimo wszystko dalej kupują zegarki modowe, więc może zamiast kolejnego Daniela Wellingtona czy innego diesla w kolekcji warto dać szansę polskiemu projektowi, szczególnie że tak jak już wspomniałem, jakość wykonania stoi na naprawdę dość wysokim poziomie i cena też nie jest specjalnie przesadzona, patrząc chociażby przez pryzmat cen, jakie kształtują się w tym segmencie zegarków. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego czasomierza. No i oczywiście nie zapomnijcie o lajkach i o subach. Na dziś się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.